Wszystkie garnki wrzucamy do puszki i w rzeczy samej pijemy ciepłą herbatę, dobry żurek, eee, bigos, to wszystko Klub Corner, w rzeczy samej, spod węża, pani Kinga Czerwiec o wielkim sercu, razem z całą rodziną i przyjaciółmi. Tutaj stacjonujemy, można sobie zasiąść, zjeść coś ciepłego. Zapraszamy, kochani, herbata, kawa i nie tylko do waszej dyspozycji. Chodźcie tutaj, a także przypominam o naszych cztery na cztery, dwa samochody do waszej dyspozycji terenowe cztery na cztery. Tutaj właśnie na naszym rynku w Jaworznie, Militarna Polska, Ochotnicza Straż Pożarna i niezapomniana Wzwyżka, a także morsy, które już niebawem przybędą specjalnie do nas. Cóż jeszcze? dwudziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Jaworzno łączy się! Piszcie es em esy do przyjaciół i znajomych, dzwońcie, że właśnie tu, na jaworzyńskim rynku, będzie dużo atrakcji, pokaz zumby dla tych, którzy chcą żyć zdrowo i wesoło. O piętnastej podarujemy, podajemy żurek, a także koma, pajdy ze smalcem prawdziwego chleba na zakwasie. To wszystko od Kingi Czerwiec, Klub Corner. Pod